Dzięki Sasza i dzięki za poprzedniego donata, tylko nie widziałem go, już go patrzę.
Szyby przyciemnione jak w okularach Cartier.
Szyby przyciemnione jak w okularach Cartier!
Błyszczy się felga, odbija jak w lustrze lakier.
Odbija jak w lustrze lakier! Kasztan!
Kasztan X. sto złotych.
E, bo wydaje mi się, że w ten link...
Cała ma praca nie poszła na próżno, nie!
Bo praca nie poszła na próżno, nie!
Hej! Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc! Więc! Nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie!
Kasztan X. dwieście złotych. Kurwa już tak nie szalej.
Co tu się odpierdoliło? Kasztan!
<clears throat> I uwaga.
Cała ma praca nie poszła na próżno, nie!
Praca nie poszła na próżno, nie!
Hej! Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc!
Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc...
Więc! Nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie!
Maksiu. dwieście złotych.
Fajnie, fajnie. Ja lubię zadymić tą dymiarką, szczególnie gdy...
Szyby przyciemnione jak w okularach Cartier. Błyszczy się felga, odbija jak w lustrze lakier.
Maksiu. sto złotych. Jak ja na melanżu byłem i zapomniałem, haha.
<laughs> Co? Wróciłem w weekend, odpaliłem jednego streama dwudziestoczterogodzinnego.
Szyby przyciemnione jak w okularach Cartier. Błyszczy się felga, odbija jak w lustrze lakier.
Jak w lustrze lakier, ja nie mam pytań.
Maksiu. sto złotych. Dbilece siemanko.
Ja nie mam pytań już. No, no niby tak, ale stary, wszyscy stąd. Ja muszę tych wszystkich zbe... Ja pierdolę.
Kasztan X. tysiąc złotych. Dobra Makio Lamus może moderator jakis.
Nie, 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 nie. Pięć i pół godziny do końca. Ja pierdolę.